Jeździsz? Ty nawet, że ci tak ciężko jeździć tramwajem?
Tramwajem.
Nie gadam, tramwajem jeździsz na piłkę?
Nie no, przecież jeżdżę swoim autem.
Ja myślę. To mi się śmiał, żebyś... <laughs> Ty, to czemu?
Tramwajem zawsze.
Nie, nie, ja samochód se pcham.
Dawaj. Tylko wiesz, to moje, to chyba są ósemki, ale nie jestem pewny. Ósemki lub dziewiątki, nie wiem jak to się nazywa, to tam byś.
To wszystkie po kolei.
Ty.